Zwierząt, które były utrzymywane na diecie zawierającej mikroelementy, było bardzo mało zakrzepów w naczyniach krwionośnych. Tworzenie zakrzepów jest bardzo niebezpieczne, dlatego że taki zakrzep może się oderwać od ściany naczynia i razem z krwią zaczopować mniejsze naczynie w sercu, powodując atak serca, albo wędrować razem z krwią do mózgu i gdzie zaczopowanie naczynia krwionośnego może powodować udar mózgu. A widzieliśmy, że właśnie bardzo dużo tych naczynia krwionośnego może powodować udar mózgu. A widzieliśmy, że właśnie bardzo dużo tych zakrzepów było obecne u myszy, które konsumowały normalną dietę. Czyli mikroelementy potrafią zmniejszyć ryzyko zakrzepów w naczyniach u zwierząt, które mają i genetyczną predyspozycję do chorób serca, i mają wysokie ciśnienie, czyli bardzo wysokie ryzyko. Tymczasem mówimy tylko o obniżaniu cholesterolu. Pytanie, jaki poziom cholesterolu jest zbyt wysoki? Jeżeli wizytowaliśmy lekarza w 1980 roku i nasz poziom cholesterolu wynosił 290 mg na decylitr, lekarz był zadowolony, nasz cholesterol jest bardzo dobry. 2001 rok była ogromna zmiana i okazuje się, że wszystko, co jest powyżej 200 mg, szkodzi dla naszego zdrowia. Ten okres, kiedy wprowadzono następne zmiany, jeśli chodzi o kryteria zdrowego cholesterolu, to wiążą się z wprowadzeniem nowych leków na obniżenie cholesterolu. One są bardzo skuteczne, obniżają cholesterol, należą do grupy statyn. Do tej pory kwestionowana jest obiektywność tej grupy lekarzy, która podpisała rekomendacje. 9 na 10 z nich miało powiązania z producentami leków na obniżenie cholesterolu. Także z jednego dnia na drugi ponad, jak pisze gazeta USA Today, około 6 milionów ludzi zostało określonych jako chorych na cholesterol. Bardzo łatwo się to zmienia. Dlaczego chcę tutaj mówić na temat cholesterolu? Dlatego, że to są bardzo ryzykowne leki. Co one robią? One są skuteczne, obniżają syntezę cholesterolu w wątrobie, czyli tam, gdzie jego się głównie produkuje. Powodują one blokadę enzymu, który To jest kluczowy enzym regulujący syntezę cholesterolu. Ta synteza zachodzi w różnych stopniach. Także już na poziomie tak zwanego kwasu mewalonowego ten proces zostaje zatrzymany. To, że jest mniej cholesterolu, no to jest dobrze, no bo taki jest cel tych leków. Ale ponieważ droga biosyntezy jest bardzo skomplikowana i rozgałęziona, to również hamuje się inne substancje. Hamuje się koenzym Q10. To jest jedna z najważniejszych substancji, która potrzebna jest do bioenergii, do wytworzenia bioenergii w komórkach. Jak tej bioenergii jest mało, te komórki zaczynają pęcznieć i po prostu się rozpadają. Także niszczą się. Potrzebne są substancje do glikozylacji, do białek, czyli do połączenia białek z pewnymi cukrami, niezbędne dla funkcji systemu nerwowego, dla wielu innych. Również cholesterol, jak mówiłam wcześniej, jest punktem wyjściowym do syntezy hormonów, estrogenów, innych hormonów sterydowych i jest również punktem wyjściowym do syntezy witaminy D. Także co się dzieje, jeżeli go za bardzo zahamujemy? Jedną z najczęstszych powodów skarżeń u pacjentów, którzy biorą statyny, to jest, że bolą mnie mięśnie. Dlaczego? Dlatego, że w mięśniach tych nie ma wystarczającej ilości koenzymu Q10 i te komórki się po prostu rozpadają. Co się dzieje, jak te komórki się rozpadają? Te rozpadnięte komórki wędrują z krwią i co powodują? Blokują nerki. Tak zwana rabdomyoliza powodowała zgon wielu pacjentów. Jeden z leków, dwa leki już, dwie statyny zostały wycofane z rynku ze względu na powodowanie śmierci pacjentów z powodu rabdomyolizy. Jeden, zdaje się, to był Lipobay, który powodował około 100 tysięcy osób umarło, biorąc w wyniku właśnie biorąc ten lek. Uszkodzają również komórki wątroby. Niewydolność serca. Serce potrzebuje bioenergii, żeby pompować. Jeżeli tej bioenergii nie ma, serce zaczyna pompować z mniejszą siłą. I również statyny mogą powodować zakłócenia równowagi hormonalnej, dlatego jak mówiłam wcześniej na temat zdrowia kobiet, że trzeba zwracać, często młode kobiety również biorą statyny i muszą zwracać uwagę na to, że mogą mieć te zaburzenia. Niewydolność serca. Serce jest mięśniem, serce jest pompą, potrzebuje bioenergii.
Od czasu, kiedy statyny zostały wprowadzone na rynek w latach 90., jest 20% więcej przypadków niewydolności serca. I są badania, które wskazują, to zeszły rok, listopad, niewydolność serca może się pogorszyć przez statyny. Badanie to ujawnia, ale w dalszym ciągu nie akceptuje się tego połączenia, mimo że jest one po prostu logiczne. Inne działania uboczne statyn to są zaburzenia neurologiczne. Doktor Dwayne Graveland, który był astronautą NASA i to był czołowym chirurgiem w siłach powietrznych Stanów Zjednoczonych, napisał książkę i prowadzi bardzo dużą kampanię w Stanach Zjednoczonych przeciwko statynom i ich efektom, zaburzeniom neurologicznym, amnezja, depresja, ryzyko choroby Parkinsona i choroby Lou Gehriga. Jest on bardzo aktywnym działaczem ze względu na to, że sam osobiście doświadczył przypadków amnezji, które opisał właśnie w swojej książce, gdzie mówił, że pamięć cofnęła mu się do tego stopnia, że czuł się jak 13-letni chłopiec, który i pamiętał, jaką ma pracę domową do zrobienia i gdzie siedzi w szkole i jakich ma kolegów, natomiast nie mógł rozpoznać swojej żony i dzieci. Także są to poważne działania uboczne. Również supresja systemu immunologicznego. Nie wiem, czy Państwo wiecie, że statyny obecnie są stosowane przy transplantacji organów, żeby ten organ nie został odrzucony. Czyli hamują one odporność immunologiczną. Oczywiście stosowane są w bardzo wysokich dawkach, wyższych niż przepisuje się pacjentom, ale efekt ten jest również przy niższych dawkach, tylko trzeba brać te leki dłużej. Również ryzyko raka, które zostało wpierw naświetlone w 1996 roku, także to już jest ile? 14 lat temu. Badanie opublikowane w czołowym czasopiśmie medycznym JAMA, gdzie mówi, że wszystkie leki obniżające cholesterol, wszystkie statyny powodują raka, są rakotwórcze. To były badania na zwierzętach, ale używano tam bardzo niskich stężeń statyn. No oczywiście później firmy, jak to badanie zostało opublikowane, rozmawiałam z jednym z autorów tego badania, także mi pokazał, znaczy powiedział, jaka była historia tego. Oczywiście później uniwersytet, to było na Uniwersytecie San Francisco, Uniwersytet Miał groźby spraw sądowych i tak dalej, i tak dalej, no ale w każdym razie przetrwali przez to. Oczywiście firmy starały się udowodnić, że niemożliwe, raczej jest odwrotnie. 10 lat później jednak 27 badań klinicznych nad 87 tysiącach pacjentów wykazały, że statyny nie mają działania przeciwrakowego, jak firmy farmaceutyczne, producenci utrzymywali. Także nie mówili tak, nie mówili nie. Natomiast 2 lata temu badanie na 2000 pacjentów wykazały, że ci, którzy brali statyny, mają 40% większą śmiertelność na raka. Połączenie pomiędzy niskim poziomem cholesterolu i rakiem jest znane już od bardzo długiego czasu. W latach 80. lekarze uważali, żeby nie obniżać cholesterolu poniżej 180 mg na decylitr ze względu na niebezpieczeństwo raka. Nie wiadomo jest, czy niski cholesterol przyspiesza raka, czy niski cholesterol jest objawem raka, ale w każdym razie zależność między statynami i rakiem również jest. Inne dolegliwości serca to jest to, co wcześniej mówiłam, niewydolność serca, gdzie skutkiem niewydolności zbyt słabego pompowania siły serca to jest oczywiście brak bioenergii. Medycyna rozpoznaje to od lat 30. Są artykuły przeglądowe z tytułem Niewydolność serca, maszyna, której zabrakło paliwa. Więc oczywiście wydaje się, że naturalną metodą byłoby dostarczenie tego paliwa, czyli tej bioenergii. Natomiast jest odwrotnie, przepisuje się leki, które obniżają jeszcze bardziej niewydolność serca, czyli oszczędzają energię. Do tego dochodzi, że oczywiście pacjenci dostają obrzęków nóg i obrzęków w płucach i choroba niewydolności serca jest chorobą nieuleczalną i bardzo szybko pacjenci umierają. Tymczasem biologiczna energia może być łatwo dostarczona w postaci karnityny, koenzymu Q10, magnezu i innych związków. Oszczędza się zamiast dostarczyć. Zupełnie inaczej niż w przypadku paliw olejowych, gdzie się ich wcale nie oszczędza, tylko dostarcza. Inne miażdżyca, już mówiłam wcześniej, nadciśnienie. Nasze badania kliniczne wykazały, że Arginina, magnez, potas pozwalają na rozluźnienie ścian naczyń i naturalne obniżenie ciśnienia krwi i również zmiany cukrzycowe, gdzie witamina C i pierwiastek chrom mają bardzo duże znaczenie przy zwiększeniu wrażliwości komórek na insulinę. To badania kliniczne, tutaj chcę pokazać nadciśnienie tętnicze obniżone około 20% przy synergii, niewydolność serca, obserwowaliśmy poprawę u 80% pacjentów. Jest wiele badań, które były publikowane w latach 50. i wcześniej, które popierają tą samą konkluzję. Arytmia, zanik objawów arytmii po 6 miesiącach u 46% pacjentów, obniżenie poziomu cukru krwi o 23% i zmniejszenie zniszczenia hemoglobiny mniejsze o 9%. Lepszy wynik niż uzyskuje się z niektórymi lekami. Wszystkie te badania są dostępne na naszych stronach internetowych albo jako opublikowane. Także na naszych stronach ta informacja jest. Więcej, bardziej szczegółowo możecie Państwo przeczytać w książce doktora.